And a bad bitch.
This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with mad visions.
Cześć, z tej strony Mateusz, zapraszam Was na krótki film o 5 sposobach progresji lepszych niż standardowe 5x5. Co oznacza 5x5? Jest to taki typowy plan dla początkujących, w którym wykonujesz w głównych ćwiczeniach 5 serii po 5 powtórzeń tym samym ciężarem. Ma to FBW Suckera, ma to parę innych planów, takich typowo dla początkujących. Jest to jak najbardziej dobra progresja, z tym, że po jakimś czasie dochodzisz do momentu, kiedy ciężko jest Ci dokładać ciężaru z treningu na trening. No bo ile można do jasnej cholery dokładać 2,5 kg czy tam 1 kg z tygodnia na tydzień? Jeśli byś dokładał co tydzień 2,5 kg, no to w ciągu roku miałbyś 150 czy 125 kg. Jest to raczej, raczej niemożliwe. Natomiast nie warto robić cały czas, spędzać zbyt długo czasu nad robieniem tego cały czas tego samego, ponieważ jak już wiecie, definicją szaleństwa jest robienie tego samego w kółko i oczekiwanie innych rezultatów. Można oczywiście robić w nieskończoność 5x5 i może tam za 10. treningiem dołożysz ciężaru, może za 20. dołożysz ciężaru, może przy szczęściu na drugim, jak się dobrze najesz, ale ile można robić to w nieskończoność? Jest to po prostu psychicznie uciążliwe. Dlatego przedstawiam 5 sposobów, które usprawnią Ci trochę ten trening i być może rozłożą Twoją progresję na trochę dłuższy okres, bo tak naprawdę być może progresowałbyś tak samo, stosując 5x5, tylko robiąc takie plany, jak ja polecam w tej chwili, osiągniesz progres w sposób po prostu przyjemniejszy psychicznie. Ale jest spora szansa, że osiągniesz progres po prostu szybciej. Pierwszym sposobem progresji jest dodawanie powtórzeń. Nic bardziej prostego. W jednym tygodniu robisz 5 serii po 3 powtórzenia, znaczy niekoniecznie tygodniu. Mówię o po prostu jednostce treningowej, na której masz dane ćwiczenie. Czyli raz robisz 5 serii po 3 powtórzenia, później robisz 5 serii po 4 powtórzenia, tym samym ciężarem, później robisz 5 serii po 5 powtórzeń. Wtedy łączna objętość się nie będzie trochę zgadzać, więc proponuję ewentualnie przejść na 5 serii po 4, 5 serii po 5, później 5 serii po 6, czyli wtedy łączna objętość, średnia objętość wyjdzie na te 5 serii po 5. Co nam to daje? Daje nam to, że dokładasz ciężaru wtedy co 3 jednostki treningowe. I wtedy pierwsza jednostka treningowa jest lightowa, 5x3 czy tam 5x4, jest po prostu lekkie, lightowe, możesz zrobić ciężar łatwo i przyjemnie. Czyli tutaj tak naprawdę minimalizujesz zmęczenie. Później przychodzisz i robisz 5x4 lub 5x5. No i po prostu również jest, może jest trochę ciężej, ale w miarę lekko. I później przychodzisz na kolejną jednostkę treningową, robisz 5 serii po 5 albo po 6. No tutaj już jest najciężej i wtedy walczysz. Z tym, że właśnie problem jest taki, że czasami po prostu walczysz i to ci nie idzie. Jak to rozłożyć jeszcze inaczej? No i jeśli masz problem z progresowaniem używając cały czas jednego ciężaru, tutaj fajnie się sprawdzi tak zwany Texas Method albo różne wariacje czegoś takiego. Czyli biorąc pod uwagę, że w takim zwykłym standardowym FBW Suckera masz 7,5 serii tygodniowo, ponieważ masz 5 serii w treningu A i w treningu B już nie ma danego ćwiczenia. Czyli masz AB, AB, czyli wychodzi ci w jednym treningu, w jednym tygodniu 10 serii, w następnym 5 serii, czyli średnio 7,5.
Jeśli zastosujesz trening Texas, masz pierwszego dnia 5 serii po 5 stałym ciężarem, później załóżmy w środę, jeśli tamten dzień był w poniedziałek, to załóżmy w środę masz dwie serie po 5, ale lekkie, albo odmianą danego ćwiczenia, czyli na przykład nie zwykłe wyciskanie, tylko wyciskanie wąsko albo z zatrzymaniem i w piątek znowu 5 powtórzeń maksymalnych na jedną serię. Daje nam to 5 plus 2 plus 1, daje nam to 8 serii tygodniowo, czyli tyle samo co w przypadku FBW Suckera. To nam daje progresję z tygodnia na tydzień, już wtedy nie z treningu na trening, tylko z tygodnia na tydzień. Rozłożyliśmy sobie w czasie tą progresję, ponieważ nie byliśmy już w stanie dokładać tak często. I tutaj mamy dzień, w którym kumulujesz objętość, dzień, w którym tak jakby odpoczywasz, szlifujesz wzorce ruchowe i dzień, w którym testujesz, kiedy sprawdzasz swoją siłę. Bo z reguły na jedną serię, na 5 powtórzeń jesteś w stanie zrobić większy ciężar niż na 5 serii. Jest to chyba logiczne. Kolejnym typem progresji, który jest już dla osób trochę bardziej zaawansowanych niż taki początkująco-początkujący, jest po prostu rozłożenie sobie dni na dzień siłowy i na dzień z większą ilością powtórzeń. Jeśli trenujesz 2 razy w tygodniu, no to do pewnego stopnia to sprawdzi się również na trzech razach w tygodniu, tylko będzie już ciężko z regeneracją. Jeden dzień masz po prostu na powiedzmy 3, 5 czy 6 powtórzeń. Kolejny dzień masz po prostu na 6 do 10, nawet więcej powtórzeń. I z reguły tutaj sprawdzi się dobrze używanie wariacji w treningu. No i wariacji używamy po to, żeby pomóc sobie z najcięższym momentem w ruchu. Jeśli przypuśćmy masz problem z końcową fazą wyciskania, użyj wąskiego wyciskania jako ćwiczenie akcesoryjne. Jeśli masz problem powiedzmy z pośladami w martwym ciągu, czyli nie jesteś w stanie się wyprostować i bardziej tak ciągniesz z pleców, no w tym wypadku fajny będzie powiedzmy martwy ciąg sumo albo wykonywanie hip thrustów. No i teraz możesz albo jednego dnia po prostu siłowo ćwiczyć te zwyczajne serie normalnych ćwiczeń, a drugiego dnia ćwiczysz hipertroficznie te wariacje, ponieważ w wariacjach chcesz wzmocnić oraz urosnąć, zmotywować do wzrostu dany mięsień, czyli to będzie taka fajna metoda. Albo możesz jednego dnia i drugiego dnia ćwiczyć tą samą wariację, albo po prostu to samo ćwiczenie jednego i drugiego dnia, powiedzmy w poniedziałek i czwartek ćwiczyć wyciskanie leżąc, ale w poniedziałek po wyciskaniu leżąc załóżmy zrobić hantle, a w czwartek po wyciskaniu leżąc po prostu zrobić załóżmy jakiś inny rodzaj wyciskania, powiedzmy skos czy wąsko. No i kolejny, czwarty model progresji dla osób, które mają już naprawdę większe problemy z dokładaniem ciężaru, jest to tak zwana progresja falowa w takim typowym wydaniu. Czyli po prostu powiedzmy możesz zrobić sobie jeden dzień, przypuśćmy 4 serie po 3 powtórzenia na jakimś tam losowo wybranym ciężarze. Na kolejnym treningu możesz zrobić serię na 5 powtórzeń na jakimś tam losowo wybranym ciężarze, jednak trochę mniejszym.
I na kolejnym możesz wykonać kilka serii na 7 powtórzeniach na jeszcze mniejszym ciężarze. Albo możesz to wszystko zamienić i robić odwrotnie. Czyli powiedzmy 3 serie po 7 czy 4 serie po 7 na setce, kilka serii na 5 powtórzeń na powiedzmy 105 kg i kilka serii po 3 na powiedzmy 110 kg. Jeden trening jeśli trenujesz 2 razy w tygodniu, to po prostu wykonujesz w poniedziałek trening na 7, w czwartek trening na 5, w poniedziałek znowu trening na 3 i później znowu tak 7, 5, 3 i tak dalej. Możesz oczywiście robić 8, 6, 4, możesz robić 6, 4, 2, nikt ci tego nie broni. Jeśli trenujesz raz w tygodniu, to tutaj rozwiązanie jest jeszcze prostsze, po prostu jeden tydzień ten najwyższy pułap, kolejny tydzień mniejszy pułap, kolejny tydzień jeszcze mniejszy pułap. Jeśli masz jeszcze większy problem z progresowaniem, można to rozłożyć w jeszcze bardziej wydłużony sposób, ponieważ jeśli im bardziej jesteś zaawansowany, tym musisz mieć większy interwał czasu, żeby móc dodać ciężar. Wtedy możesz sobie zrobić powiedzmy jeden tam trening na ileś serii po 10, później ileś serii na 8, później ileś serii na 6, później ileś serii na 4 i powiedzmy ileś serii na 2. Ile razy mamy? 10, 8, 6, 4, 2, mamy 5 tygodni. 5 tygodni, po których znowu resetujesz, znowu dodajesz powiedzmy 2,5 albo 5 kilo i jedziesz dalej. I praktycznie zawsze wtedy dołożysz, ponieważ jeśli robiłeś 3 serie po 10 w tygodniu 1 na powiedzmy 100 kilo, no istnieje prawdopodobnie bliskie 100% prawdopodobieństwo, że po 6 tygodniach, jeśli zrobisz 5 tygodni, zmieniając cały czas, zmniejszając powtórzenia albo zwiększając, i przychodzi ten szósty tydzień, kiedy znowu robisz powiedzmy te 3 serie po 10, prawie na pewno użyjesz większego ciężaru. Oczywiście to wszystko się również odnosi do trenowania 2 lub 3 razy w tygodniu. Jeśli trenujesz 3 razy w tygodniu, możesz po prostu stosować 12, 10, 8, później kolejny tydzień załóżmy 6, 4, 2 i znowu kolejny tydzień 12, 10, 8, znowu 6, 4, 2. Albo po prostu no, wtedy stosować mniejszy interwał powtórzeń, czyli po prostu jeden tydzień załóżmy 8, 6, 4, kolejny tydzień 8, 6, 4. Oczywiście te rozbieżności muszą być tym większe, im bardziej jesteś zaawansowany. Teraz ostatnia metoda progresji, taka najbardziej intuicyjna, sprawdzająca się tak naprawdę na każdym możliwym ćwiczeniu akcesoryjnym i to jest metoda progresji na ćwiczeniach takich dodatkowych, izolowanych, jaką ja polecam. I ta metoda bardzo dobrze się sprawdzi również na podciąganiu. Jest to tak zwany rep goal, czyli cel powtórzeń. Po prostu masz zrobić, zanim dorzucisz ciężar na następnym tygodniu, masz powiedzmy zrobić 40 powtórzeń. Nieważne, czy to będą 4 serie po 10, czy to będzie powiedzmy 12, 10, 10, 8. Nieważne, po prostu masz zrobić 40 powtórzeń. I to się sprawdza szczególnie na ćwiczeniach, w których progres jest ciężki. Jeśli robisz na bica 10 kg, dodajesz kilogram, to jest już całkiem sporo.
To jest aż 10%, nie? Czyli powiedzmy, robisz 10 kilo tam na powiedzmy masz łącznie w czterech seriach powiedzmy 30 powtórzeń, w następnym treningu próbujesz zrobić więcej, czyli 32, 35, aż do 40. Jeśli zrobisz w czterech seriach łącznie 40 powtórzeń, wtedy dodajesz znowu ten kilogram i zaczynasz od nowa, walcząc o to, żeby łącznie było 40 powtórzeń. Inną odmianą tego celu powtórzeniowego jest wykonywanie cały czas tej samej liczby powtórzeń, jednak w innej liczbie serii. Czyli powiedzmy startujesz na podciąganiu, masz zrobić 20 powtórzeń łącznie. Niezależnie w ilu seriach to zrobisz, masz zrobić 20 powtórzeń i tyle. No i przypuśćmy, że nie umiesz się za bardzo podciągać, robić 2-3 powtórzenia, czyli żeby zakumulować łącznie 20 powtórzeń, zajmuje ci to 8 powiedzmy serii. Zajęło ci 8 serii zrobienie 20 powtórzeń. Na następnym treningu znowu masz zrobić 20 powtórzeń, ale zamknąć się w 7 seriach. Później zamknąć się stopniowo w 6, 5. No i powiedzmy, że jesteś w stanie zrobić 20 powtórzeń łącznie w czterech seriach, czyli powiedzmy zrobić 4 serie po 5, albo zrobić na przykład 6, 6, 4, 4, masz łącznie 20 powtórzeń. Jeśli uda Ci się zrobić danym ciężarem w czterech seriach, to powiedzmy możesz albo zwiększyć tą liczbę do 25 powiedzmy i spróbować znowu zrobić w czterech seriach, albo dodajesz ciężar. Jeśli chodzi o podciąganie, to ja polecam po prostu zwiększyć łączną liczbę powtórzeń. Czyli jeśli jesteś w stanie zrobić powiedzmy te 20 powtórzeń w czterech seriach, a zaczynałeś powiedzmy od 8 serii, możesz zwiększyć do 30 powtórzeń. No i 30 powtórzeń zrobisz powiedzmy w 6 seriach czy w 5 i starasz się zrobić w 4 seriach. No jeśli się nad tym zastanowisz, to 20 powtórzeń w 4 seriach to jest około 5 powtórzeń na serię. 30 powtórzeń w 4 seriach jest to 7,5 powtórzenia na serię, czyli jednak progres cały czas idzie. Objętość idzie i ilość powtórzeń w serii również idzie, więc fajna metoda. No i na koniec podsumowując to, jeśli jesteś w stanie dodawać z treningu na trening, dodawaj z tygodnia na trening. Jeśli nie jesteś w stanie dodawać z tygodnia na tydzień. Jeśli nie jesteś z tygodnia na tydzień w stanie dokładać, dokładaj co powiedzmy 3 tygodnie, później co 4 tygodnie, 5, 6 tygodni. Szukaj takich metod progresji, które po prostu mają wbudowane dokładanie do odpowiedniej ilości ciężaru co jakiś czas. Ponieważ nigdy nie będziesz dokładał z treningu na trening, a czasami robiąc to samo w kółko po prostu niezbyt dobrze na tym wyjdziesz, ponieważ badania naukowe sugerują, że różnorodność, mała różnorodność w treningu okazuje się być lepsza na dłuższą metę. Jeśli którymś z tych sposobów progresji Ci pomogłem, zostaw łapkę w górę, sprawdź Facebooka, Instagrama i Snapchata. Do zobaczenia, pozdro!
This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with mad visions. I'm talking mad visions. This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with.